It's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change.
Elo, elo, siemandero, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie pierwszy film, który dzisiaj nagrałem na moim kanale. Trzy fakty o mnie, czyli tak, jestem osoba na wózku, która ma wózek elektryczny, zresztą zobaczyliście na moim kanale. <coughs> Druga fakt o mnie to jest taki, że chodziłem do takiej specjalnej szkoły, która nauczycielka do mnie przyjeżdżała, uczyła mnie różne rzeczy. A trzecia fakt, że teraz jeżdżę na warsztaty terapii zajęciowej, która zresztą nie mogę powiedzieć, a ta, gdzie to jest, bo to jest prywatne, a tego się takich rzeczy nie mówi. To jeżeli chcecie, możecie zostawić suba na moim kanale i jeżeli będzie 1000 łapek w górę, to następny film będzie takich o grach, czy będę już mam do montowania filmów takich rzeczy, czy takie różne rzeczy, czy ten. Także naprawdę i za pół godziny zostawicie, będzie live'ik za pół godziny. Także zapraszam. Także warto i wbijajcie też na Instagrama, mojego Facebooka i zresztą zobaczycie. Nara. Yo!